Cała Europa, cały świat krytykuje Władimira Putina. To jest z jednej strony słuszne, ale jeżeli nie spróbujecie zrozumieć, co tym człowiekiem kieruje, to tym trudniej będzie wam odgadnąć, jakie będą jego kolejne ruchy. A prawda jest taka, że nikt z was nie zakłada, że Władimir Putin naprawdę obawia się instalacji NATO w Ukrainie. I on naprawdę odbiera to jako atak na niego. I dopóki wy będziecie wszyscy ślepo iść za tą retoryką mediów mainstreamowych, że to tylko oni są źli, to tylko oni eskalują, to moim zdaniem nigdy nie będziecie mieć odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Dzieje się tak dlatego, ponieważ nie wszyscy próbują zrozumieć, że Władimir Putin również ma swoje obawy i lęki. Tyle ode mnie.